Po rozpadzie Związku Radzieckiego powstało kilkanaście nowych reprezentacji. Rosja awansowała na kilka dużych turniejów w latach dziewięćdziesiątych, ale na nich samych nie wychodziła nawet z grupy. Ukraina dwa razy odpadała w barażach na przełomie wieków. Niespodziewanie to Łotwa jako druga drużyna po Rosji z byłych radzieckich republik zagrała na dużym turnieju Euro dwa tysiące cztery. Zapraszam na film o największym sukcesie drużyny noszącej przydomek jedenastu Wilków i życzę miłego oglądania. Reprezentacja Łotwy skompromitowała się w kwietniu dwa tysiące pierwszego roku w meczu eliminacji Mistrzostw Świata, remisując u siebie z San Marino jeden do jednego. Nic nie wskazywało, że drużyna narodowa może zagrać w najbliższej przyszłości na dużej imprezie. Tym bardziej, że w eliminacjach Euro dwa tysiące cztery los przydzielił jej dwóch uczestników azjatyckiego mundialu, Szwecję i Polskę, a ponadto Węgry i starych znajomych z San Marino. Kadra narodowa w tamtym okresie miała kilka znanych nazwisk, zwłaszcza dla miłośników angielskiej piłki. Najbardziej cenionym zawodnikiem reprezentacji był Marians Pahars, który dla wielu kibiców Southampton stał się bohaterem po tym, jak jego dwa gole dały świętym zwycięstwo w meczu z Evertonem i co za tym idzie utrzymanie w Premier League w ostatniej kolejce sezonu dziewięćdziesiąt osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Obrońca Igor Stepanovs znajdował się w kadrze Arsenalu na początku dwudziestego pierwszego wieku, w czasach, gdy kanonierzy walczyli o mistrzostwo Anglii, ale podobnie jak Pahars nie grał za wiele. Z kolei bramkarz Aleksandrs Kolinko podczas swojego nieco ponad dwuletniego pobytu w Crystal Palace został zapamiętany z niecodziennej sytuacji. Otóż menedżer londyńskiej drużyny Trevor Francis uderzył go w twarz, gdy Kolinko siedział na ławce rezerwowych i śmiał się po tym, jak jego drużyna straciła bramkę w meczu z Bradford w sierpniu dwa tysiące drugiego roku. Innymi piłkarzami próbującymi szczęścia na wyspach byli Vitalis Astafievs, który w dwutysięcznym roku podpisał kontrakt z Bristol Rovers, Imants Bleidelis, który dołączył do swojego rodaka Paharsa w Southampton w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oraz Andrzej Stolczers, od dwa tysiące pierwszego roku walczący o skład Fulham. Wszystkie te historie mają wspólny mianownik. Wspomniani piłkarze grali bardzo mało. Drużyną narodową samodzielnie od dwa tysiące pierwszego roku kierował Aleksandrs Starkovs, uważany nie tylko za jednego z najlepszych piłkarzy w historii Łotwy, ale i też trenerów. Poprowadził Skonto Ryga do jedenastu tytułów mistrzowskich, a w latach dwa tysiące pierwszy do dwa tysiące czwartego pracę w kadrze Łączył z posadą szkoleniowca Skonto. Starkovs na przestrzeni lat selekcjonerem Łotwy zostawał aż trzy razy i też podobnie jak za pierwszym razem długimi czasy łączył pracę w stołecznym klubie z pracą w reprezentacji. Aleksandrs Starkovs nie miał łatwo, musiał podnieść kadrę po katastrofalnej kadencji Gary'ego Johnsona, który odszedł ze stanowiska po wspomnianym wcześniej remisie z San Marino. Na korzyść nowego trenera przemawiał fakt, że wielu reprezentantów zanim wyjechało za granicę przeszło przez struktury Skonto Ryga, dzięki czemu łatwiej im było zrozumieć filozofię Starkovsa oraz wypracować automatyzmy w grze, gdy już trafili do kadry narodowej. Nawet sam Starkovs nie spodziewał się, że przełom nastąpi tak szybko. Po dokończeniu eliminacji Mistrzostw Świata dwa tysiące dwa i zagraniu serii spotkań towarzyskich przyszedł czas na pierwszy mecz o punkty w eliminacjach Euro dwa tysiące cztery. W nim Łotwa zremisowała u siebie ze Szwecją, która zaledwie trzy miesiące wcześniej grała w jednej ósmej finału Mistrzostw Świata. Prawdziwą sensację Łotysze sprawili jednak pięć tygodni później, pokonując w Warszawie Polskę prowadzoną przez Zbigniewa Bońka jeden do zera po uderzeniu z dystansu Jurisa Lajzansa, gracza C S K A Moskwa. Jako że San Marino to był w tamtych czasach niewygodny rywal dla Łotyszy, to nie dziwi wynik z Serravalle. Drużyna Starkovsa wygraną zapewniła sobie dopiero w osiemdziesiątej dziewiątej minucie po golu samobójczym Valentiniego. Rewanż z outsiderem grupy był już jednak spacerkiem. Wygrana trzy do zera dawała nadzieję, że Łotwa może się pokusić o niespodziankę i włączyć do walki o baraże. Jedną z bramek zdobył znany z polskich boisk Andrejs Prochorenkovs, a dublet zanotował Bleidelis. Kubeł zimnej wody na rozgrzane głowy Łotyszy to dwa kolejne mecze. Najpierw przyszła porażka z Węgrami w Budapeszcie jeden do trzech, mimo że do przerwy Bałtowie prowadzili po golu Marisa Verpakovskisa. Wrześniowe spotkanie z Polską, prowadzoną już przez Pawła Janasa, to także przegrana. Tym razem zero do dwóch po golach Mirosława Szymkowiaka i Tomasza Kłosa jeszcze w pierwszej połowie. To sprawiło, że sytuacja w grupie mocno się skomplikowała. Na dwie kolejki przed końcem kwalifikacji Łotysze spadli na czwarte miejsce, ale tracili tylko punkt do miejsca barażowego, na którym były Węgry. Potem jednak nastąpił kolejny zwrot akcji. Łotwa zrewanżowała się Węgrom, wygrywając trzy do jednego a piłkarzem meczu został zdobywca dwóch bramek, Verpakovskis. Biało-czerwoni natomiast nie mieli nic do powiedzenia ze Szwecją w Chorzowie, przegrywając zero do dwóch. Tym samym Skandynawowie zapewnili sobie pierwsze miejsce w grupie bez względu na wynik ostatniej potyczki, właśnie z Łotyszami. Przed ostatnią serią spotkań trzy drużyny miały szansę na awans do baraży. Wydawało się, że starcie Węgry-Polska wyłoni zespół, który zajmie drugie miejsce w grupie, bo Szwecja nie odpuści i zagra na sto procent u siebie z Łotwą, tak jak chociażby przeciwko Polsce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku podczas kadencji Janusza Wójcika. Przewidywania większości kibiców wzięły w łeb. Łotysze szybko, bo już w dwudziestej trzeciej minucie starcia na Rasundzie objęli prowadzenie po trafieniu niezawodnego Marisa Verpakovskisa. W obliczu takiego wyniku mecz w Budapeszcie nie miał większego znaczenia. Łotysze dzielnie się bronili, nawet gdy z boiska wyleciał Dzintars Zirnis w siedemdziesiątej trzeciej minucie pojedynku. Co więcej, dopisało im szczęście, bo Markus Allbäck nie wykorzystał rzutu karnego w osiemdziesiątej szóstej minucie. Drużyna Starkovsa dowiozła korzystny wynik do końca i awansowała do baraży, a w Polsce, która wygrała z Madziarami dwa do jednego, pojawiły się oskarżenia o brak sportowej postawy ze strony Szwedów. Jeśli podoba Ci się odcinek, zachęcam do pozostawienia łapki w górę i zasubskrybowania kanału. To pomaga w jego rozwoju, a mnie motywuje do jeszcze cięższej pracy. Dziękuję. W losowaniu baraży nie obowiązywało rozstawienie. Łotyszom udało się uniknąć Hiszpanów i Holendrów, ale trafili mimo wszystko nie najlepiej, bo na trzecią drużynę azjatyckiego mundialu Turcję. Rozegrany w przenikliwym zimnie pierwszy mecz barażowy lepiej rozpoczął się dla gospodarzy. Verpakovskis wpadł w pole karne i dał prowadzenie Łotyszom. W drugiej połowie Turcy dominowali. Najlepszą okazję zmarnował Emre Belozoglu, który trafił w słupek. Być może goście stworzyliby więcej okazji, ale w siedemdziesiątej trzeciej minucie spotkania z boiska wyleciał Emre Asik. Ostatecznie drużyna Starkovsa dowiozła skromne prowadzenie i z nadziejami jechała na rewanż do Stambułu. Turcy na stadionie Besiktasu od pierwszych minut ruszyli na Łotyszy. Już w dwudziestej minucie po golu rewelacji Mistrzostw Świata dwa tysiące dwa Ilhana Mansisa wyrównali stan dwumeczu.
W sześćdziesiątej czwartej minucie na dwa do zera podwyższyła legenda tureckiej piłki Hakan Şükür. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazywały, że już po drużynie Starkovsa. Tymczasem zaraz po wznowieniu gry Łotwa wywalczyła rzut wolny, do którego podszedł Juris Laizans. Piłka po wstrzeleniu w pole karne ominęła wszystkich i wpadła do bramki. Taki wynik dawał już awans Łotwie, dzięki bramce zdobytej na wyjeździe. Wyrównujący gol dla Łotyszy padł po katastrofalnym błędzie w ustawieniu tureckiej obrony. Aleksandrs Kolinko długim wykopem posłał piłkę do Verpakovskisa, który zaskoczył tureckiego golkipera. Łotwa dowiozła remis do końca i pozbawiła udziału na Euro brązowych medalistów mundialu. Aleksandrs Starkovs mógł triumfować. Kto by pomyślał, że w niewiele ponad dwa lata drużyna narodowa przejdzie drogę od remisu z San Marino do awansu na imprezę mistrzowską. Losowanie turnieju finałowego przydzieliło Łotwie wicemistrzów świata Niemców, silną w tamtym czasie drużynę Czech i odradzającą się reprezentację Holandii. W łotewskiej kadrze na Euro dwa tysiące cztery nie brakowało doświadczonych graczy. Dziewięciu z dwudziestu trzech powołanych na turniej miało trzydzieści lat i więcej, a kolejnych siedmiu między dwadzieścia osiem a dwadzieścia dziewięć. Kapitan Michais Zemlinskis, który zagrał na turnieju finałowym w Portugalii, debiutował w reprezentacji w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku, rok po uzyskaniu niepodległości. Podobnie zresztą jak Astafievs i Oleg Blagonadeżdins. Najmłodszy w zespole był dwudziestoczteroletni Verpakovskis, bohater eliminacji, który na początku dwa tysiące czwartego roku przeszedł do Dynama Kijów. Portugalskie Euro rozpoczęło się dla Łotyszy od meczu z Czechami, których kapitanem był wówczas Paweł Nedved. W ataku naszych południowych sąsiadów straszył Milan Baroš, wspomagany przez pomocników Tomasza Rosickiego i Karela Poborskiego. Mimo przewagi Czechów w pierwszej połowie to Łotwa wyszła na prowadzenie, tuż przed zejściem do szatni. Andrzej Prochorenkovs podał do Verpakovskisa, a ten zdobył bramkę, zapisując się w historii łotewskiego futbolu. Aleksandrs Kolinko dwoił się i troił, ale w końcu musiał skapitulować. Po jego niepewnej interwencji do piłki dopadł Milan Baroš i wyrównał stan meczu w siedemdziesiątej trzeciej minucie, a na pięć minut przed końcem Łotwę pogrążył rezerwowy Marek Heinz po podaniu od Barosza.
Drugi mecz to starcie z Niemcami, którym drużyna Starkovsa przeciwstawiła się doskonałą organizacją gry w obronie i wywalczyła punkt po bezbramkowym remisie. Sukcesu Łotwy nie umniejsza fakt, że Niemcy były rozczarowaniem Euro dwa tysiące cztery i ostatecznie zakończyły udział na turnieju po fazie grupowej. Przed ostatnią serią spotkań Łotwa wciąż miała szansę na awans do ćwierćfinału. Musiała jednak pokonać Holandię i liczyć na to, że Niemcy nie wygrają z Czechami. Tak się jednak nie stało. Holendrzy objęli prowadzenie po miękkim karnym podyktowanym za faul na Edgarze Davidsie, który wykorzystał Ruud van Nistelrooy. Ten sam zawodnik trafił na dwa do zera jeszcze w pierwszej połowie, a dzieło zniszczenia zakończył Roy Makaay pod koniec drugiej połowy. Łotwa przegrała zero do trzech i zajęła ostatnie miejsce w grupie. Sukcesu w postaci awansu na turniej mistrzowski już nigdy nie udało się powtórzyć. Choć w eliminacjach Mundialu dwa tysiące dziesięć Łotysze byli blisko awansu do baraży, kończąc grupę eliminacyjną na trzecim miejscu, trzy punkty za drugą Grecją. Wielu piłkarzy z kadry na Euro dwa tysiące cztery w kolejnych latach pokończyło kariery. Wszak byli już wiekowi na turnieju. Witalis Astafievs przeszedł na emeryturę w dwa tysiące dziesiątym roku, mając osiemnastoletni staż reprezentacyjny, zakończony sto sześćdziesięcioma siedmioma występami, co stanowiło europejski rekord do dwa tysiące siedemnastego roku, kiedy został pobity przez Gianluigiego Buffona. Nic więc dziwnego, że bez dopływu utalentowanej młodzieży Łotwa zaliczyła zjazd w rankingu FIFA, a niespełna trzy lata po Euro dwa tysiące cztery przegrała z Liechtensteinem. Kryzys łotewskiej piłki trwa do dziś, a dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku reprezentacja tego kraju zajmowała sto trzydzieste czwarte miejsce w rankingu FIFA na dwieście jedenaście sklasyfikowanych. I na tym koniec opowieści o największym sukcesie w historii reprezentacji Łotwy. Dziękuję za obejrzenie odcinka i zapraszam na kolejny. Zachęcam też do obejrzenia innych filmów o futbolu reprezentacyjnym.